E, tak, śmialutko ten możesz brać, Michałku, piona, witam serdecznie, dawaj piach, dawaj ciach. E, słuchajcie, Gutek z Michałem dzisiaj bawią się, kochani, kartami na Kruszyn Arenie. E, słuchajcie, przepiękna pogoda. E, rzadko to się u nas zdarza, kochani, że nie kopiemy tam piłek, e, gdzie widzicie, kochani, opony i naszą Kruszyn Arenę, ale za to bawimy się dzisiaj kartami, bo to nasza druga wspaniała pasja, to nasze drugie hobby, kochani, e, w którym się dobrze czujemy. Chłopaki otwierają teraz boksa z update, dlatego że Michał rozpoczyna zbieranie edycji Update dwanaście trzynaście. Przepiękna jest to edycja. My za moment Wam kilka kart z tej edycji, może inaczej, nie pokażemy, bo Michał będzie je otwierał. W przypadku, kiedy będą mu się pojawiać powtórki, my spróbujemy mu te powtórki powymieniać. Bardzo podobnie, tam jest około dwudziestu saszetek, kochani, z edycji trzynaście czternaście, bo Michałowi około stu kart, dziewiętnaście. Michał, Michałkowi około stu kart brakuje do e, zakończenia edycji czternaście, trzynaście czternaście z Champions League. My obiecaliśmy mu w tym pomóc. Także, kochani, jest środa, przepiękny e, dzień. E, za momencik zbieramy się z szabełkami na trening, ale zanim na ten trening, e, Michałku, to jest czwarta za piętnaście, mamy jeszcze czas, spokojnie możemy działać. Chłopaki będą rezać, Gutek już się szykuje. E, Michał se e, odstawia e, swoją dolę, ile to będzie tam cięte. E, te pierwsze trzy kubki, które widzicie, kochani, to one trafią do jego przyjaciela, do Iwin, którego serdecznie pozdrawiamy.
To jest teraz równo pięćdziesiąt.
Od niego dostaliśmy też niespodziankę, pamiętacie, on z nami również wymieniał. Przypomnij, jak się nazywa kolega?
Mówię. Dominik.
Dominik. Dominiku, serdecznie Cię pozdrawiamy.
Gejksa.
Spokojnie, wiesz, tu jest bardzo luźny styl życia. Mamcia chce nas ciągle wyganiać z tego pomieszczenia, ale my się nie dajemy.
Dobiera jakiegoś saszetek.
E, kochani, w kubeczku z San Siro, czyli tam, gdzie będzie od Rossoneri z A C Milanu, e, popijam kawkę.
Konto więcej wygrywa.
Jestem cały ciekawy, co te moje chłopaki e, powyciągają z saszetek.
Teraz? No teraz. Ale z Champions League też jest czy nie?
E, przypominam oczywiście, że cały czas idzie w tym momencie, kochani, e, na stronie.
To jaki klub wybierasz?
Przypominam, że na naszej stronie, kochani, F C Szabełki, figurki piłkarskie.
Ja biorę F C Porto.
Zobaczcie, tak wygląda ta strona. Idzie ankieta, kochani, gdzie mamy z kamerką pojechać, który mecz wam nagrać.
Było Porto? Ja biorę Barca.
Ja zademonstruję wam teraz tą, o właśnie kolekcjonerek do nas pisze, czy otworzyliśmy, tak.
Nie wiem, czy wybieram F C Porto, ale chcę.
Tu macie, kochani, ankietę. W tym momencie w tej ankiecie prowadzi Lech Poznań z ilością trzydzieści trzy głosy. Legia Warszawa ma dwadzieścia i chodzi, kochani, o to, że zaraz za nimi jest Śląsk Wrocław. Chodzi o to, kochani, że ten klub, który wygra tutaj, będzie miał najwięcej zaproszeń. Tam pojedziemy z naszą kamerką na odcinek i z tamtej grupy ludzi wybierzemy niespodzianki. Spotkamy się z wami na Orliku, czy tam na waszym boisku, być może na stadionie, na meczu Ekstraklasy, ale póki co chłopaki rozpoczynają wielkie cięcie. Ile przed nami saszetek, Michał?
Yy, to pięćdziesiąt jest razem, ale nie wiem, czy wszystkie ten.
Uch! Czy nie, czy wszystkie damy rady? Okej. Czyli w takim razie ile się uda otworzyć, tyle się uda. Słuchajcie, yy, ostatnio muszę wam powiedzieć, że Michał miał nieprawdopodobne szczęście, dlatego że ja wezmę...
No on jest! Przedostatni.
Ostatnia bazówka.
Michałku, słuchajcie, ja idę do was pomalutku. To jest bazówka, która ci brakowała?
Tak, przedostatnia.
Idę do was, żebyście widzieli karty, kochani, co u chłopaków wychodzi.
Rising Star, A U i D H Specjalne może...
E, będę z wami... Aha. Słuchaj, to, e, czyli Risinga trafiłeś Aje, Ajewa, tak?
zero zero? Nie, jeden.
Specjalne odkładajcie na bok.
Czekaj, Barca. Tylko my tutaj jeszcze mecza robimy, że Porto Barca i...
A, to wy robicie meczyk, bo dzisiaj gra Porto z Barcą?
Nie.
Nie.
Nie, dzisiaj Roma Barca.
Roma Barca dzisiaj, przecież dzisiaj nasz Szczęsny w bramce stoi. Dokładnie tak, dzisiaj Szczęsny będzie próbował zatrzymać Messiego. To będzie bardzo fajny, ciekawy meczyk.
Mam
Natomiast, kochani, no, e, chłopaki robią pojedynek tu w międzyczasie.
Nie mogę trafić Barcelony.
E, czyli jaki pojedynek jest? Jeszcze raz, jak żeście wymyślili?
Yy, Porto Barca.
Porto Barca. Dobra, kto jest Barca?
Yy, ja.
Dobra, a Gutek jest Porto, tak?
Wygrywam jeden zero.
A, na razie kto ile trafi.
Porto jeden zero.
Rozumiem. A specjalne trafiają na środek. Wszystko już wiem, słuchajcie. Eee, jak to?
Co u mnie znowu nic?
Jak znowu nikt zgodło szalkę, pięknie.
Ale...
Szolkę, ło.
Świetnie. Chyba, chyba nie powtórka twoja, nie, misiu?
Tylko nie.
No to super.
Drugie.
dwa zero i
dwa zero.
<laughs> To...
Star Player
I słuchaj, no ten powiem ci,
Co? Patrz, jest Kopenhagi.
Copenhagen.
powiem ci, że Claudemir bardzo ciężka karta do trafienia.
No, no, nie mam go jeszcze.
Nie wiem, czy go masz, ale to był bardzo trudny do trafienia star player.
Teraz już mam.
Są po prostu pewne karty, które się bardzo mocno powiewały i w tym przypadku Aju, Aju bardzo często Gutku był, prawda? To jest jedna z większych, częstszych powtórek.
No, ajo. Nie, najczęściej był ten, y, Helton.
Albo Helton, ale to bazówka. Natomiast ze specjalnych kart to Aju, no myśmy Heltona mieli tu chyba ze czterdzieści razy.
Już mam go z pięć razy chyba.
Można by było całą ścianę ciachnąć w fototapecie.
Wy macie na siedemnastą.
My mamy na siedemnastą, czyli za o wpół do wyjeżdżamy, za dziesięć tak, tak, ja wiem.
Game Changer!
<laughs> Jaki to dodatku! Piękny changer!
He! I kolejne Porto.
Ale słuchajcie, kolejna Porto, na razie trzy zero, no!
trzy zero!
Słuchajcie.
cztery zero!
<laughs> Powiem ci, że ciężki temat wybrałeś. Bazówek z Barcelony nigdy nie było za dużo, Michałku, wiesz? To jest akurat najsłabsza, najsłabsza ta.
No ale najbardziej...
E, mamcia, ty nam pomożesz pobierać kudełka jeszcze na trening i tak dalej, nie?
A gdzie on ma ciuchy?
E, to wszystko jest przygotowane, wiesz, bo my jesteśmy już do samego końca. E, korki są na schodkach przygotowane. Ja też dzisiaj gram swój meczyk, kochanie, także i ty słyszałem dzisiaj z nami grasz, tak?
Na skorkach.
<laughs> Mamcia też dzisiaj z nami gra, mówiła <laughs> mecza. A potem jeszcze Liga Mistrzów i to jaka fajna, słuchajcie, Liga Mistrzów. No hurra! Dzisiaj Szczęsny w dodatku z, przeciwko Messiemu. Słuchajcie, o właśnie, Wojciu, życzymy ci powodzenia dzisiaj.
Szczęsny.
No jakbyś tak przetrzymał w Barce, to by było fajnie.
Ale nie w Arsenalu. Ja mam Real.
E, słuchajcie, jest Casillas. No już nie Real, ale w tamtym czasie Real i to solidny punkt, kochani. No na razie cztery zero w pojedynku Porto z Barceloną, bo tak to chłopaki se ustawili, ale powiem wam szczerze, że jednymi z rzadszych bazówek były bazówki z Barsy, dlatego, e, dlatego ten pojedynek widzę, uwaga,
Znowu O, Impact Sporto!
<laughs> Nie dość, że Impact, to jeszcze z Porto, no świetnie.
pięć zero. Tej Shadow Silva.
I żadnej z Barsy, patrzcie.
Znowu Schalke!
Żadnej.
Ale kolejne szalkę się trafia.
Oj.
Ale tym się nie, tym się nie, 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 tym się nie smuć, bo my ci to powymieniamy, wiesz.
I nic z Barsy!
My już mamy cały komplet w tej edycji, dlatego powymieniamy ci, Michałku, tylko tak, żebyś miał ty też z tego wielką radość, bo to wielka przyjemność z nami się pobawić z tobą. Eee...
sześć zero!
<laughs> Ale ja myślę, że Gutek, ja myślę, że Gu...
Ale powtórka.
Ale za to Changer Hamsik.
Powtórka.
No też pójdzie na wymianę. Trzymaj, te, te karty powymieniamy ci zaraz, wiesz? Natomiast wiesz, co ci tylko powiem, Gutku? Ty chyba wiedziałeś, że Porto bazówek jest najwięcej, co? I dlatego tą wojnę z tobą, Michał.
Szczerze to nie jest najwięcej.
Powiem ci, Michałku, że musiałeś chyba dlatego tą wojnę przegrać, bo to takie popularne z Porto są e, bazówki.
Jeszcze nie, jeszcze nie wiadomo. Jeszcze, jeszcze jest
I ja
Jeszcze parę, parę,
sześć,
mogę trafić.
parę saszetek jest, tak?
osiem jeszcze.
O, osiem, ale on już zobacz, ma dwa, cztery, sześć już ma, no a z Barsy jak nie było nikogo, tak nie ma.
Star player.
Słuchajcie, nieprawdopodobne. A czyżby, wiecie, jaki mogliście pojedynek właśnie zagrać?
Czyli skończyłem.
Barca, ale nie, Romy nie było w tamtej edycji.
Nie było.
No, Romy nie było w tamtej edycji.
Jest!
Jest?
Roma nie było.
Nie było.
Włoski klub to Juve było wtedy, w tamtej edycji, tak? Juventus Turyn był. W tej edycji jest Juventus i Roma, natomiast wtedy był chyba tylko Juventus. Natomiast, yy, a nie, i Milan jeszcze był, tak?
Tak.
I Milan był, tak. Natomiast w tej edycji yy, na stadionie Milanu będzie rozgrywany finał dwa tysiące szesnaście. Słuchajcie, co tam wpada? Słuchajcie, no Weiss też piękny, yy, rzadko spotykana karta. Bo powiem tobie tak, fajnie się wyciąga legendy, top mistrz i tak dalej, natomiast pamiętajcie, że czasami trudniej jest trafić jakiegoś konkretnego Risinga.
Ale już chyba legendy nie będzie już.
No, wiesz, o co chodzi. Uwaga.
Porto!
Lewy!
Porto!
Lewy na top mistrzu, brawo! A lewego nie miałeś, nie?
siedem zero.
<laughs> siedem zero, ale cię Michał zmucił. Mam cię ci budki, słuchaj, Gutek.
Ha! osiem zero!
osiem jeden.
osiem zero, osiem jeden jest. Słuchajcie.
I skończyłem bazówki.
I, I on ci brakował też?
Tak, Iniesta.
Naprawdę? No to powiem ci, no to też ci gratuluję, mi się strasznie.
Iniesta i Lam, a Lam jest
Słuchajcie, to już jest ostatnia, otwieraj ty.
Dobra, otwieraj.
W każdym bądź razie, no muszę wam e, pogratulować. Świetny pomysł na pojedynek.
Dawaj, traf siedem kart w jednej saszetce, no już jestem zadowolony.
E, w pół do mamcia, wiesz? W pół do, tak, w pół do za dwadzieścia pięć wyjeżdżamy z domku, no.
osiem wygrał.
Deszcz nie będzie padał, to pranie niech sobie tam stoi.
Nie!
Nie, już przegrałem.
Uwaga.
Casillas po raz drugi.
Casillas po raz drugi.
I do dziewięć jeden.
Słuchajcie, nie, no ja sobie tak, powiem wam tak, ciężko mi sobie wyobrazić, żeby dziewięć jeden Porto wygrało z Barceloną, chyba że z trzecim składem, no albo z drugim, e, ale
Miazga. Jeszcze drugi meczyk z...
W dwumeczu z trzecim składem.
drugi, dru... Ale słuchajcie, a tutaj już będzie trudno z bazówkami tak przewidzieć, bo ja nie pamiętam, których było największej, a tutaj Gutek trochę na cwaniaka poszedł z Michałem i go, słuchajcie, chyba...
No to ja właśnie nie wiem, ja też nie pamiętam. Nie, ja, ja, tato, ja szczerze to ja liczyłem na Heltona, a ani jednego Heltona.
No, nie było Heltona.
Słuchajcie, a kto pierwszy wybierał, Misiu? Ty czy Gutek?
I Gutek.
To cwaniak dlatego, to teraz se ty pierwszy wybierzesz. W każdym bądź razie gratulacje i fajne zawody.
To ja wybieram Celtic.
Słuchajcie, e, Michałku, słuchaj, zanim otworzycie te saszetki, bo jeszcze zdążymy zrobić wszystko, tak. te bazówki swoje, gdzie masz album swój czternaście piętnaście? Daj na chwileczkę ten album. Zaraz przed nami, kochani,
trzynaście, czternaście.
Ale pokaż.
trzynaście czternaście, no. Za moment, kochani, będą pękać karty z update.
Jeszcze to mam.
Natomiast ja bym chciał, żebyś właśnie, pokaż te swoje bazóweczki, co są, jak możesz, to pouzupełniaj to.
Bazówki?
Nie, yy, ogólnie, bo te powtórki, co będziesz miał, to ja w międzyczasie będę chciał ci pomóc je pokończyć.
Ile tu?
Yy, tu masz Iniestę, mogę sobie go włożyć?
Ile otwieramy? Tak.
Z dziką przyjemnością to zrobię.
Jeszcze Messi.
Ale ty, Iniesta jest tu na pierwszej?
Tak, tutaj.
Tu jest, nie?
Mhm. Jeszcze tu znajdę Lama, bo to też mi wpadł dzisiaj.
Messi był chyba jako ostatnia karta.
Już tak dużo masz tych kart?
Dobra. Słuchaj, no on mówi, że dopiero żeśmy mu uzupełniali, a on jego, kochani, już tylko setka kart do końca.
No! Pierwszy ten.
Ja myślę, że dzisiaj też sporo kart stąd wyniesie. E, szalkę, szalkę.
Czekaj, patrz.
Szkoda tylko, że na tych kartach nie ma numerów, nie? To jest jedyna rzecz, która troszkę utrudnia żywot, nie? Dlatego, że musimy...
A to numery w Panini dopiero
Szalkę jest na przedostatniej karcie, czyli tutaj ci wkładam szalkę. Proszę bardzo. Ostatnie będziesz miał Szachtar. W każdym bądź razie szukaj tej swojej ostatniej bazóweczki. Ja z dziką przyjemnością włożę, słuchajcie, Robcia Lewandowskiego na Topmasterze.
Lama.
Piękne karty, kochani, prosto z, z, z saszetek. To zawsze robi na mnie ogromne wrażenie. Topmaster, kochani, Lewandowski jest zaraz po Riberim. Jest Ribery i Lewandowski. No wtedy jeszcze w różnych barwach, teraz to już kumple. E, wszyscy w jednej brygadzie. Natomiast e, uwaga, wkładam ci tu lewego.
Gdzie on jest? Tu.
E, wkładam ci lewego. Jest, kochani, Lahm z Bayernu i on trafia też na swoje miejsce. Natomiast, e, Michałku, patrzcie teraz na karty specjalne, bo rozumiem, że bazówki już masz wszystkie w tej chwili.
Tak, to tutaj na razie Risingi i stary niech.
Z- zobaczcie sobie jeszcze tylko, kochani, e, on idzie tutaj. Włóż go, Gutku. No tu masz komplet cały już i Risinga i Star Playera.
No czwarty klub.
Gratulacje. Czyli Bayern już jest na gotowo.
Jeszcze Milan, Juventus mam i...
Super. To dzisiaj zrobimy tak, że będzie na pewno, Misiu, też troszkę więcej. Ty nam zrobiłeś dużo pomocy, zrobiłeś nam z edycją, z naszą edycją Droga do, do szesnaście.
Benfiku nie, Benfiki nie mam. Mów co dalej.
Natomiast teraz ja bym chciał, żebyście właśnie, chłopcy, spokojnie popatrzyli na te karty, które są powtórkami.
Czekaj, nie ma.
Odłóżcie mi je na bok, a ja w tym momencie, Misiu, przyszykuję ci w trakcie odcinku, przygotuję ci karty, których ty nie masz.
Czekaj. On jest tu. No bo.
Po prostu pozamieniam ci Hamsika na innego game'a, dobra?
Mm, tu jest Vetokele i Claudemir.
Z wielką sympatią to zrobię, bo...
I jeszcze za tetę co szybciej.
Tatuś Claudemir, piąty klub.
Piąty.
A mówiłem ci, że Claudemir najtrudniejsza i widzisz, jako, jako ostatni ci wszedł.
Tata, Vetokele. Vetokele to jest powtórka.
Pięknie. Vetokele powtórka, to go odłóż na bok, to innego Risinga ci
Daj.
Ej, kto to jest?
za to dam.
Nie wiem, to City.
Ale zobaczcie ci tu, Tevez już, przepraszam, Widel.
Czekaj, tatuś, my robimy teraz T T.
Jest. Napoli? Nie ma.
Nie.
Yy, kończę, kończę, kończę szósty.
Weiss, Weiss. Wchodzi, brawo, kochani, szósta, szósta karta. Eee, kolekcjonuj z szabełkami, muszę wam powiedzieć.
Jest.
Patrzcie, Aju też ci jest potrzebny, mimo że dla nas to byłaby już setna powtórka, bo Aju była częstą kartą, to u ciebie, kochany, robi robotę. Eee,
Jeszcze z Szachtaru koniec chyba, tak? Koniec Szachtaru.
Szachtar też cały, no to powiem ci, że to powiem ci, że fartowne te nasze, słuchaj, te nasze ee,
Siedem klubów. Impact też.
Daj, daj rozłóż.
saszetki. Yy, tak o, szalkę to będzie do powtórki daj, bo szalkę już zabieram tutaj na pewno.
Ale wszystkie.
Vetokele to też powtórka.
To też jest powtórka.
Yy, Casillas też jest powtórką.
Ten Casillas też.
Poproszę jeszcze jednego, bo już w albumie Casillasa masz?
Nie, ja ci dałem Casillasa.
Ale ja mam w albumie.
On już ma w albumie, z poprzedniego boksa trafił Casillasa.
Tu Szachtar, Szachtar, Szachtar będzie na końcu, co nie? Pewnie.
Mhm. Szachtar jest na końcu.
Ale popatrz.
Yy, tak, koniec.
Tak mi się wydaje, że Szachtar to jest ostatni impact.
Komplet.
Czyli tak, Szachtar jest ostatni.
Jeszcze Porto, Porto, Porto.
Powiem wam, że to wspaniały moment jest.
Porto ładnie.
Zazdroszczę chłopakom, bawią się naprawdę teraz fajnie. Ja się bardzo dawno w to bawiłem.
Teraz fans.
Tutaj Mertens był trudny.
Natomiast muszę wam powiedzieć, że tak jak zaciągną chmury, przyjdzie więcej wody, nie będziemy mieli
Ty masz Mertensa, to był nasz ostatni impact.
Fansy jakie?
czasu, żeby pokopać na Kruszyn Arenie, na której ciągle, zobaczcie, wszędzie są piłki,
Czekaj, dam ci pierwszego, to będzie.
Müller, Müller, gdzie jest Müller?
to my też wrócimy do kart, kochani, bo to
Müller i zobacz od razu Leno.
Müller jest tu.
nasze naprawdę bardzo fajne, wspaniałe hobby.
Schweinsteiger.
Natomiast w tym momencie e, ja poprosiłem, zanim chłopcy rozpoczną otwieranie Update Edition, poprosiłem, żeby e, uzupełnili braki, a powtórki mi dali.
Czekaj, teraz
Ja w tym czasie, kiedy oni będą otwierać, kochani, karty, e, ja będę uzupełniał, e, szukał braki.
A Inan?
Dlatego, że mamy bardzo malutko czasu, za niespełna trzydzieści minut musimy uciekać, jedziemy na trening. Natomiast zaplanowaliśmy to spotkanie z Michałem. E, Michał przyjechał do nas na Kruszyn Arenę pobawić się kartami, otworzyć kilka saszetek, pomóc nam uzupełnić.
piąte, piąte na drugiej stronie. Już trochę mam fansów. No. A patrz jak z goalstopperami. Mam więcej game changerów niż goalstopperów.
<laughs> No ale to fajnie.
Top masterów teraz mam więcej niż goalstopperów.
Ale powiem Ci, że to jest bardzo fajny problem. Myślę, że wielu by chciało taki problem mieć, bo miałeś bardzo bogatego boksa, słuchaj. Był to strasznie szczęśliwy boks dla Ciebie.
No to...
Natomiast przypominam, że Michał w jednym boksie trafił dwa, dwie legendy, dwa topy i, pie, i, pięć, i pięć game'ów, tak?
Dwie legendy. Y, gdzie jest top lewy? Już włożony?
Nie, czekaj, gejmy.
Ja już topa lewego włożyłem. Ja już topa lewego włożyłem. Teraz patrz na game'y.
Sześć game'ów, sześć.
Sześć game'ów z, jednej, z jednego boksa. Szok, kochani.
Hamsik tutaj jest, ale trochę...
Hamsik już jest.
Siedem, dwa, cztery, sześć.
Ale ja ten...
Hamsik to już jest powtórka. I ta ostatnia, zobacz, Tevez, Tevez wchodzi chyba.
Chodź, chodź.
Tevez wchodzi, Tevez jest nowy. Także kochani, te karty, misiu, w pierwszej kolejności ci za momencik powymieniam.
I jeszcze tutaj mam...
Słuchaj, i tu masz też swoje powtórki, tak?
Tak.
Czyli wszystkie te karty wezmę i za momencik e, powymieniam ci, e, co z tego będę miał z twoich
Czekaj tu.
To bazówki to wszystkie to powtórki.
braków, misiu. To wszystko, co mi dajesz, będziesz miał e, uzupełnione. To są karty, które są na powtórkach e, od Michała. Zobaczcie, te karty są u niego w albumie. To są powtórki z boksa, które miał.
Tu pięć.
Czekaj, po pięć.
Myśmy obiecali mu, że w ramach właśnie zakupu, współpracy, my mu te game'y, my mu te fansy i inne specjalne karty powymieniamy.
No i tu sześć. Czekaj, bo chcę trochę do domu, na pewno tutaj.
Także kochani, czyli rozdzielcie to, co otwieramy w tym odcinku. Dajcie mi ciach, dajcie mi ciach i spotykamy się w kolejnej części.
Piętnaście. Piętnaście.
Do zobaczenia.
Piętnaście.